Oj widzowie, były lody ekipy, były napoje ekipy, pora by przyszedł nowy produkt ekipy. I dlatego dzisiaj wraz ze mną jest moja siostra i 12 pączków ekipy. Zanim jednak rozpoczniemy odcinek, zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, ponieważ filmy są tutaj codziennie o godzinie 14:14. Witam na Szczypson Plusie. Myślałem, że zrobić ten film na główny, ale jednak robimy go na plusie, a my tutaj, prawda, rozpoczynając tą przecudowną rozgrywkę, pozwolę ci do przyjemnej rozgrywki wybrać sobie, który chcesz napój.
Ten.
Cytrynowy? Dobra. No to proszę cię bardzo.
Tak.
Robimy tak do mikrofonu, cyknięcie, uwaga. 3, 2, 1, 0. W dzisiejszym odcinku moja siostra zmierzy się z TNT Runem w Minecrafcie. Jesteśmy na serwerku hypixel.net i dzisiaj tutaj na TNT Runie moja siostra będzie się mierzyć. Jest tutaj pierwszy raz, jak będzie grała w TNT Runa. Jedynie co to zagra sobie przed odcinkiem jeszcze, żeby sobie tak po prostu przećwiczyć. No a teraz będzie grała po prostu na śmierć i życie. I teraz sytuacja wygląda tak. W momencie, kiedy zaczyna się TNT Run, to ja za bardzo nie pamiętam, ile jest jakby osób na TNT Runie, więc zaraz to sprawdzimy, ile jest osób. Jest 12 playersów, 12 osób, ale to jest troszkę za mało. Wydaje mi się, że więcej tu osób powinno być. Ale dobra, jak widać, jest żywych 12. Tutaj rozpoczęliśmy. No w każdym razie na początku każdej gry, bo to chyba zależnie od mapy, będziemy po prostu jakby decydować, ile... To była jakaś w ogóle strasznie mała mapa, ale są chyba jakieś inne. W każdym razie na początku będę decydować, ile ludzi musisz przeżyć, żeby zdobyć jednego pączka ekipy. Więc w przypadku tu jak było 12 osób...
Dobra.
Właśnie, ty się w ogóle nie przywitałeś chyba jeszcze, nie?
No właśnie nie.
To przywitaj się.
Hejka!
Jak teraz było 12 osób, no to załóżmy, że mamy 12 pączków, więc załóżmy, że na jedną rundę przeznaczamy 3 pączki, no i co 4 osoby, które giną, masz pączka jakby, nie? No i tak po prostu taka sytuacja, że to po prostu dzielimy i jakoś to po prostu będzie. Więc ja w tym momencie klikam play again, szuka nam kolejnej rozgrywki, to już się szykuj tutaj do przejęcia sterów. Ja tutaj się lekko cofnę do tyłu, będę się tak nachylać troszkę.
Dobra.
Tu jest osób 24, co oznacza, że nam się to zwiększa. 24 podzielić na 12 to jest 2, co oznacza, że jeżeli przeznaczamy 3 pączki, to 3 razy 24 podzielić na 3 to jest ile?
Nie pytaj się mnie.
To jest 8. Więc co 8 osób, które zginie, ty możesz jakby zdobyć jednego pączka. Więc ja ci powiem tak. Masz do zdobycia 3 pączki na tą pierwszą rundę. Tych rund zrobimy, myślę, że jest 3, 4, właśnie tyle, ile mamy tutaj tych pączków, bo każdy taki rządek to jest właśnie jedna runda. 24 osoby, w tej możesz zdobyć 3 pączki, ale niekoniecznie, niekoniecznie, zależy kiedy zginiesz, która odpadniesz. No wydaje mi się, że jednego pączka to masz pewnego, bo raczej przeżyjesz pierwsze 8 osób, tak mi się wydaje, aczkolwiek jest ryzyko, że jednak nie do końca. No ale dobra, mamy start, rozpoczęta rozgrywka, biegniesz, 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 o już, <laughs> już niżej. Musisz patrzeć, co jest pod tobą, musisz patrzeć, nie możesz pozwalać, żeby cię wyprzedzali, właśnie patrz pod siebie. Dobra, żartowałem, jednak w pierwszej rundzie chyba <laughs> nie wygrasz żadnego pączka.
Ale trudno. Milo, nie łaź tam, bo pazurami szarpiesz. Dobra, tutaj widać, że dobrze ci idzie nawet. Dobra, to... O, ale wybrałaś miejsce, nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
No, nie moja wina.
Ale playersów żywych jest 22. Jeżeli na tej planszy wytrzymasz jeszcze ile? Dwa, jeszcze 4 osoby? Tak? Nie, 6 osób, jeszcze 6 osób musisz przetrwać. Ej, ej, uda ci się! Uda... Co jest grane? Ile osób teraz odpadło? Ty odpadłaś? Czekaj, ty byłaś która? Szczypson died 15 remaining, czyli ty zginęłaś jako 16 osoba.
Czyli?
Czyli czy wygrałaś jednego pączka? Dobra, załóżmy, że wygrałaś jednego pączka. Jeden pączek właśnie jest do ciebie, więc w tym momencie możemy zrobić taką sytuację.
Gra.
Dobrze, a więc w tym momencie otwieram te pączusie i w tym momencie możesz sobie nawet skonsumować pierwszego pączka, prawda, na wizji. Proszę bardzo, smacznego, życzy firma.
Dziękuję bardzo.
Nie jest tego. I przy okazji możesz ocenę dać, jak oceniasz pączka ekipy. Dziękujemy. Kolejna rozgrywka.
Dobry bardzo.
Czyli polecasz. Możesz jeść. A jaki to jest smak? Czujesz tam coś?
Czuję, jakby to był rozmrożony lód ekipy tam w środku. Ten taki, widzisz to?
No, no, no.
No to jakby był taki...
To w ogóle nie smakuje jak lód ekipy. <laughs> Ale nieważne.
No nie, no ale jest taki czerwony
Dobra. Kolejne 3 pączki masz do wygrania.
i...
12 osób. Z pierwszej rundy wygrałaś jeden z 3 pączków.
O, ja nie mogę.
No i sytuacja jest taka, że jest 12 osób, co oznacza, że co 4 osoby, które odpadną z rozgrywki, ty wygrywasz jednego pączka i zależy, w której ty będziesz, prawda, czwórce. W pierwszej czwórce jeden pączek, w drugiej, znaczy jak przeżyjesz tą jedną czwórkę, to jeden pączek, jak przeżyjesz drugą czwórkę, to drugi pączek, a jak wygrasz, masz 3 pączki. Jakbyś wygrała na odcinku, no to byłbym w szoku, szczerze, że pierwszy raz grasz w TNT Runa i wygrasz ten, więc byłbym w szoku, ale raczej to się nie wydarzy. No ale dobra, postaraj się. O nie, ty tak nie patrzysz pod nogi, nie patrzysz pod nogi. Gdzie lecisz? Dobra, to jest ostatnie piętro. Jak teraz spadniesz na dół, to jest koniec.
Co?
Tak, tutaj są tylko 2 piętra, z tego co wiem, z tego co pamiętam, więc nie masz dużo szans, więc po prostu chodź i patrz pod nogi.
Kurczę.
Jeżeli widzisz, że ktoś ci zachodzi drogę, to w tym momencie patrz pod siebie, skocz w odpowiednim momencie, bo nie jest kolorowo, musisz to kontrolować. Tak samo ty w ogóle masz ten palec na W, a powinnaś mieć ten palec na W.
Trudno, trudno, nie czepiaj się mnie.
<laughs> Wskazujący na W. No, a czym klikniesz D? To też się czasem przydaje.
No patrz co robię, jaki...
<laughs> No tak, no musisz, wiesz, no musisz kontrolować to, co... A nie, jest jeszcze jeden poziom w dół, to luz. To luz, to ja nie wiedziałem. Dobra, no ale jest tak. Żywych jest playersów 9 w tym momencie.
Kurde.
Spadłaś na sam dół i nie wiem, nie mam pewności, czy jest następne piętro.
Skąd wiesz?
Wydaje mi się, że może już nie być następnego piętra, aczkolwiek jak podejdziesz do tej dziury, to bym zerknął, czy jest. Jest jeszcze jedno piętro na dole, jest jeszcze jedno piętro na dole, na całe szczęście. Ale są już niektórzy na dole, już kilka osób poodpadało, co oznacza, że dolne piętro też już jest naruszone. No i ostatni żywych graczy 9, co oznacza, że wygrałaś już w tym momencie... Nie, nie wygrałaś. Tak, w tym momencie wygrałaś jednego pączka, bo właśnie odpadły pierwsze 4 osoby.
O!
Jesteś ósma.
Więc możesz w tym momencie już masz pewnego jednego pączka. Co się wydarzy następne? Nie wiem. O, to był dobry skok, ale no i niestety. Jeden pączek. Więc kolejny pączek przeznaczam, prawda, tutaj dla ciebie.
No trudno.
Proszę bardzo, smacznego życzy, prawda, ja. Proszę, kolejny pączek dla ciebie. Co oznacza, że wygrałaś na razie 2 z 12 pączków i w jednej rundzie wygrałaś jednego pączka, w drugiej rundzie wygrywasz drugiego pączka. Zostały nam jeszcze dwie rundy. Zobaczymy, ile pączków jeszcze uda ci się wygrać.
To są donaty.
No wiem, że donaty, kogo to obchodzi. Dobra, mamy kolejną rozgrywkę, 24 graczy, czyli tak jak w poprzedniej rozgrywce to było, co 6 osób, które odpadną, no po prostu, nie co 6, co 8, co 8 osób, które odpadną, ty zdobywasz jednego pączka.
O ja nie mogę. Już się zaczęło.
Tak, dokładnie, już się zaczęło, już masz jakby, rozgrywka jest rozpoczęta, 24 osoby jeszcze w puli, oj, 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 tu trzeba uważać, tak to właśnie wygląda, tak to właśnie wygląda, trzeba koniecznie uważać na to, co się dzieje, bo ludzie zachodzą i tak dalej i nie są w żaden sposób mili.
No patrz co robi, patrz co robi. No kurde blade.
Pachną strasznie mi te pączki. Zjem sobie jednego.
No patrz co robi, patrz co robi.
Dobra, widzowie, jako że moja siostra tu się męczy, ja w tym momencie próbuję pączka i wyrażam swoją opinię.
Oceń go od 0 do 10.
Od 0 do 10.
Tak.
Ta, ostatnie piętro?
Mhm.
Faktycznie.
No patrz co robi, patrz co...
O!
Nie, nie.
<laughs> Nie wygrałem żadnego pączka. To dobrze, że reaguję, bo ja akurat nie twoją wygraną. Okej, więc muszę wyrazić swoją opinię na temat pączków. Tudzież donatów. Okej, ostatnia runda to jest twoja. Ostatnia szansa na wygranie jakiegokolwiek pączka. Moja opinia na temat tych donatów jest taka, że są pyszne. Mi naprawdę smakują. Widziałem też skład ich <laughs> i widziałem, jak ludzie na Twitterze na przykład pisali, że jak się zje 3 te pączki, to zaczyna się świecić, więc <laughs> chemii masa, ale dobre, no.
Ale od 0 do 10.
Co od 0 do 10?
Miałeś powiedzieć.
A, ocenić. No to mi smakują bardzo. To są moim zdaniem jedne z lepszych donatów. Więc ja dam taką ocenę 9 na 10, bo chemia. Ale ogólnie dobre są, naprawdę. 10 graczy do końca, to znaczy, że musisz jeszcze przeżyć dwóch, żeby wygrać jednego pączka. Ale jest kolorowo, widzę. Widzę, że...
Wszyscy pięknie radzę.
No oczywiście, że tak.
Są genialna. Nie.
Ja wiem.
A.
Dobra, musisz gwałtowne ruchy robić czasem, wiesz? O, tu ja, o, dokładnie, dokładnie. Nie, nie bój się, nie bój się, oczywiście, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Oj, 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 oj. Ale czekaj, czy ty odpadłaś? Odpadłaś jako dziewiąta, co oznacza, że nie <laughs> masz żadnego pączka. <laughs> A patrz, jak się wysypali teraz. Byś chwilę dłużej wytrzymała. No niestety, no niestety, ale co, chcesz jednego bonusowego jeszcze?
Nie.
Nie chcesz, ale po prostu jedną bonusową grę, gdzie będziesz miał szansę wygrać.
No, no.
No to dawaj.
Wygram to.
Ostatnia rozgrywka, 24 osoby.
Kto to?
Ponowna szansa na to, żeby ugrać, żeby zdobyć pączka. Fajnie jakby ci się udało być tak, no postaraj się teraz. Postaraj się, skup się.
Ja się, no.
Skup się tak mega, nie? Żeby po prostu tak z dwa pączki teraz wygrać na przykład, nie? Albo i trzy. Ale musiałabyś wygrać, nie?
Chociaż jeden.
Chociaż jeden. Dobra, wiesz co, zrobimy inaczej. Dam ci tu łatwiej. Nie robimy na trzy. Jako że sporo tych pączków zostało, bo mamy ich tutaj, patrzcie jeszcze, no tak naprawdę tylko trzy zeszły, jeden ja zjadłem, drugi ty zjadłeś i trzeci tam jeszcze masz ty, swój. Więc zostało jeszcze nam 9 pączków, przepraszam, 9 pączków nam zostało, co oznacza, że 24 dzielimy przez 4 i to daje nam, że co 6 osób, które odpadną, zdobywasz pączka, co oznacza, że możesz zdobyć 4 pączki, jak wygrasz. No ale nie wygrasz.
Coś się spadło.
No, rozpoczęła się rozgrywka. Musisz uważać teraz, patrz pod nogi, patrz pod nogi, bo tu się zaczyna robić cyrk!
A no co oni robią, rzecz, no.
No jest ich dużo, jest ich dużo, no niestety oni się, że tak powiem, rzucają wszyscy. Każdy chce wygrać pączka ekipy. Tudzież donata.
Przecież...
Gdzie się mówi donat? Ja wolę mówić pączek. Pączek jest fajny. Poza tym to jest to jak pączek, tylko z dziurą. Dobra, oj, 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 lecimy w dół, lecimy w dół, na łeb, na szyję.
Kurde blade.
Nasz pies się tu na mnie z dołu patrzy i mówi, co tu się dzieje. Dobra, 21 osób zostało tak naprawdę, jeżeli przetrwasz jeszcze 3 osoby, no to powiem ci, że wygrywasz jednego pączka, ale może być cienko.
O kurde.
Może być cienko, aczkolwiek widzę, że ludzie spadają. Uwaga, jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna osoba i masz pączka jednego. Masz jednego pączka, brawo. Masz już jednego pączka wygranego i spadła kolejna osoba, kolejna osoba spadła, kolejna osoba spadła.
Uhu!
Wytrzymaj, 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 15. Tam było, ile tam było? 18 minus 6, to jest 12, jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna osoba, uwaga. Masz drugiego pączka, co jest grane? Dobra, ty odpadłaś która?
Uhu.
Odpadłaś jako ósma, co oznacza, że no już niewiele ci brakło, abyś miała jeszcze jednego pączka. Więc moje gratulacje. Wygrałaś ile? Dwa pączki.
Mhm. O, Milo.
Proszę bardzo. Jeden pączek ekipy. Drugi pączek ekipy, co oznacza, że w dzisiejszym odcinku udało ci się wygrać 4 z 12 pączków. No a tu nam zostało jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pączków ekipy, co oznacza, że jeżeli chcecie kolejny odcinek, w którym będziemy walczyć o te pączki ekipy i tak dalej, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Widzimy się na kolejnym filmie już jutro. Jutro jeden blok, więc widzimy się jutro na jednym bloku. No i co?
Fajnie było.
Ta?
No fajna gra.
A oddasz mi te pączki? No dobrze, no to trudno.